Fiaskiem zakończyło się spotkanie związkowców z Polskiej Grupy Górniczej z przedstawicielami Ministerstwa Aktywów Państwowych. W środę minister Piotr Pyzik wysłuchał postulatów związkowców, którzy oczekują m.in. wyrównania pensji do poziomu inflacji, zwiększenia wydobycia i wydłużenia żywotności kopalń. Żadne konkretne decyzje dziś nie zapadły.
Minister przyjeżdża, pyta się nas, jakie mamy żądania, tak jakby tych żądań ktoś nie znał. Od 2 miesięcy, bo to nie jest sprawa sprzed tygodnia, tylko od 2 miesięcy my sprawę stawiamy jasno, czego oczekujemy, więc myślałem, że ktoś przyjedzie i będziemy rozmawiać na ten temat. Tak naprawdę posiedzieliśmy, porozmawialiśmy pół godzinki z ministrem, później żeśmy 5 godzin posiedzieli sobie, porozmawiali między sobą. Przyszedł minister i powiedział, że w zasadzie to, co usłyszał, to go zaskoczyło i pojedzie do Warszawy.
To już trzecia doba protestu. Jak zapowiadają związkowcy, będą okupować siedzibę Polskiej Grupy Górniczej do skutku. Zapowiadają również, że jeżeli do poniedziałku strona rządowa nie przedstawi konkretnych propozycji, protest przybierze ostrzejszą formę. Związkowcy przekonują, że walczą nie tylko o swoje interesy, ale również o interes obywateli. Obawiają się również, że polska energetyka o wysokie ceny węgla finalnie winą obarczy górników,
Chcemy załatwić sprawę i górników i chcemy wiedzieć, co dalej, bo dzisiaj słyszymy pana premiera Morawieckiego, że oczywiście jak mamy jakieś żądania płacowe, to mamy zwiększyć wydobycie. No to my chcemy zwiększyć wydobycie, tylko chcemy wiedzieć, na jakich zasadach i czym, tak? Bo ani sprzętu, ani inwestycji, ani nie wiemy, może my wiemy gdzie, ale oni nie wiedzą, jak to zrobić. Tak? No jest umowa społeczna.
która zdaniem górników nie jest realizowana. W środę minister Pyzik spotkał się również z przedstawicielami związków zawodowych protestujących w katowickiej siedzibie Tauronu. Ci oczekują wyższego wynagrodzenia i wyrównania płac za pierwsze pół roku. W innym wypadku spółce mają grozić masowe odejścia z pracy.
To nie są takie krocie, jak niektórzy mówią. Regulacja dotycząca minimalnej krajowej, która nastąpiła w 2020 roku, na 2400 pracowników Tauron Wytwarzanie 210 miało wzrost wynagrodzenia z uwagi na to, że było poniżej minimalnej krajowej. To może odzwierciedli faktycznie, o jakich pieniądzach mówimy w grupie energetycznej.
Z protestującymi w Tauronie też nie udało się wypracować konkretnych rozwiązań i podpisać porozumienia. Minister Pyzik ostatecznie nie zabrał głosu, by podsumować środowe spotkanie, a do przedstawicieli mediów wyszedł tylko rano, na chwilę przed pierwszymi negocjacjami w Polskiej Grupie Górniczej.
Rozmawiamy ze stroną społeczną, nigdy nie unikaliśmy tego. Ja jestem w kontakcie właściwie praktycznie z wszystkimi centralami.
Przedstawiciele wszystkich związków nie kryją faktu, że na decyzję o okupacji siedzib spółek miały wpływ ostatnie podwyżki i jednorazowe nagrody finansowe, chociażby w Jastrzębskiej Spółce Węglowej.